Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony CrisSy dziewięćdziesiąt cztery i Survive on Raft. E, tak, dawno nie było tego, tej serii, a ta seria jeszcze nie jest zakończona. Jak widzicie, tutaj tworzy sobie e, nasz statek m, z tamtej tratwy, z tamtego statku, czy czegokolwiek to było. M, już praktycznie nic nie zostało. I skąd ten materiał? Dlaczego tyle czasu nie nagrywałem? W ogóle nic. A nie zgodzę się z tą opinią, jeżeli ktoś tak myśli, ponieważ nagrywałem e, bardzo dużo materiałów nagrywałem, e, ze względu na to, że jeżeli ktoś chce wiedzieć, co tam u mnie i tak dalej, mimo że filmików nie ma na kanale, to jakiś czas temu wrzuciłem e, taką informację. E, na kanale jest taka zakładka, jak się wejdzie w mój, na YouTube oczywiście mówimy, bo tutaj to oglądacie. Jeżeli się wejdzie w mój kanał, tak, w CrisSy dziewięćdziesiąt cztery, to tam jest taka zakładka jak społeczność. I w tej społeczności e, jakiś czas temu umieściłem właśnie informację, że póki co będzie przerwa, jeśli chodzi o nagrywanie, <clears throat> znaczy bardziej publikację e, odcinków, e, ze względu na to właśnie, że zbieram sobie mm, materiały na eksperyment, w którym to eksperymencie będzie on w ogóle, może, może tak inaczej, będzie polegał na tym, że przez dwa tygodnie będziecie dostawać jeden odcinek dziennie. Będę publikował jeden odcinek dziennie. E, tak, dobrze słyszycie. Ale do tego naprawdę dużo materiałów jest potrzebnych, więc no, chciał, nie chciał, po prostu nie wyrabia, nie wyrobiłbym się, gdybym nie przestał, że tak powiem, publikować i zbierać sobie zapasu tych materiałów. Później, po tych dwóch tygodniach, mam nadzieję, że lajki, komentarze, jakieś, jakiś ruch na kanale będzie większy. Nie wiem, może to właśnie jakieś, jakieś nowe subskrypcje, albo chociaż po prostu oglądalność, komentarze, lajki. No nie wiem, bo na razie to wszystko stoi i właśnie chciałem zrobić taki eksperyment. Czy przez te dwa tygodnie, jeżeli będę wrzucał faktycznie, publikował jeden odcinek codziennie, to coś się ruszy. Ja nie jestem w stanie tego zrobić na stałe, czyli żeby na stałe było po prostu, no nie wiem, tam jeden odcinek dziennie. Nie, nie, nie. Jeżeli będą dwa, no maksymalnie trzy na tydzień, to naprawdę będzie super, bo wierzcie mi, że to nie jest taki hop-siup zrobić sobie, nagrać sobie odcinek, zrenderować go, złożyć, zrenderować, wrzucić na YouTube i opublikować, to już jest najmniejszy problem, ale wiecie, o co chodzi, no to potrzeba czasu. Więc póki co tutaj sobie tak troszeczkę pogaworzę, po, po, pogadam. <clears throat> Stwierdziłem, że długo filmu w ogóle jakiegokolwiek na kanale nie było, a Survive on Raft to już w ogóle, więc tutaj mamy albo ostatni, znaczy albo przedostatni, albo przed, przedostatni odcinek. Ze względu na to, że po prostu no jeszcze jak widzicie ten statek to ho, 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 do statku to mu jeszcze daleko, moi drodzy. No ale już zacząłem budować, stwierdziłem, że kurczę, No, ej, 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 no, że pokażę wam co i jak, nie? Że już coś tam się zmieniło, że możecie e, zobaczyć, że no nie próżnuję, tak? Nie próżnuję, tutaj cały czas coś się dzieje. Przenoszę sobie mm, to wszystko, co było na tamtej, e, w tamtej strefie, to zmierza sobie, żeby tutaj to zbudować, więc naprawdę będzie fajnie, tylko no jak widzicie, materiałów idzie od groma, po prostu idzie od groma, więc o, no właśnie, no i o tym mówiłem, widzicie, już mi się jeden młotek zużył po prostu, a no tak naprawdę co? Parę deseczek tylko zrobiliśmy, więc to nie jest tak, że ja tutaj nic nie chcę robić, po prostu no tych materiałów nie ma. Jest znowu tylko trzy liny, więc no jakby hmm, sami widzicie, że to nie jest po prostu proste, no w ten sposób wam to powiem. I tutaj mamy, znaczy powinniśmy mieć złom, ale mam to wszystko pomieszane ze względu właśnie na to, że naprawdę mega, mega dużo tutaj surowców idzie. I niektóre sobie tu wrzucam, a niektóre sobie po prostu odkładam na chwilę, żeby po prostu tutaj były. I jakby jeżeli będą potrzebne, to i takie zabieram stąd, więc to nie jest tak, że, że ja sobie tutaj nic z tego nie zabieram, czy tam nie robię. Po prostu, o, tutaj będziemy mieli łachy, no i tutaj są już też łachy. Kolejne łachy możemy tutaj wrzucić, te sobie zostawmy, o, tutaj. I jak widzicie, po troszeczku już to są sobie deski, których w ogóle nie mam, bo no idzie masakryczna ilość tych desek jednak tutaj. To wszystko poprzenosiłem, ale tu jest taki bajzel, o, tu mam deski jeszcze. Tam jest bajzel, no, no to już chcę, żeby tak wyglądało jak jest, powiedzmy. To tak samo, że tutaj będą te dwa kolektory, tutaj będą te palmy, jeszcze jedną palmę chcę ustawić właśnie z tej strony, ale póki co surowców mi, no w tym to nie pokażę co jest. No, w dzisiejszym odcinku wam tego nie pokażę, nie ma takiej opcji. Eee, jak będziecie oglądać następne, to za jakiś czas na pewno pokażę, ale, ale teraz nie. No, no, absolutnie. No, więc w, to jest taki informacyjny, luźny filmik, żeby wam powiedzieć, że absolutnie z kanału nie zrezygnowałem. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zrobić ten eksperyment, nie? Zobaczyć, czy faktycznie, jeżeli bym przez te dwa tygodnie, bo może, może nie widać tych filmów, może po prostu do ludzi nie docierają te filmy, że ktoś taki jak ja, uff, bałem się, że to ruszyłem, że ktoś jak, taki jak ja nagrywa po prostu te filmy, nie? Że, że może po prostu to, to nie jest zauważalne, YouTube tego nie wyświetla, nie? Nie wiem, jak to, jak to powiedzieć, jak to, jak to wyjaśnić. Chodzi o to, że po prostu naprawdę to już są tak znikome po prostu, e, że tak powiem, ilości tego wszystkiego, jak, jak ktoś to ogląda, że, że jest bardzo mała wyświe- liczba wyświetleń, już nie mówię o komentarzach, bo to jest bardzo, bardzo rzadkie. E, Lajki to już w ogóle, także no, ja was proszę o lajki, komentarze. Jeżeli wam się podoba, no to subskrypcja. E, teraz już wracamy na pełnej, mówię, to ten eksperyment będzie, po tym eksperymencie prawdopodobnie zejdziemy, jeżeli w ogóle coś się ruszy na tym kanale, no to zejdziemy sobie tak, żeby, nie wiem, jeden, znaczy dwa lub trzy odcinki tygodniowo wypuszczać, tak, żeby publikować, żebyście mieli co oglądać. Myślę, że więcej nie dam rady. Jeżeli będzie tak, że w jakimś tam tygodniu mm, e, się uda, no to będzie fajnie, ale no, myślę, że nie ma aż takiego, jakby to powiedzieć, nie ma, nie mam na to wizji, że to tak naprawdę będzie, że, że, że uda się więcej niż ten, niż te dwa, trzy na tydzień, bo no to, to jest jednak dużo, dużo, dużo pracy. No, bo można to nazwać oczywiście, że to można nazwać tak, że jak praca, ty wiesz, co to jest praca, wiem, co to jest praca i sam pracuję normalnie, tak, uwierzcie mi, że pracuję. Ale, ale w tym momencie, dobra, to zróbmy jedno łóżko, bo w tamtą stronę płyniemy, tak? To ja bym chciał mieć tutaj to łóżko, o, w ten sposób może na przykład. No i to łóżeczko już będzie tutaj nam towarzyszyć. My sobie zrobimy, ty cholero, widzę cię. Już tam do ciebie idę, ty gnido, ty po prostu jesteś niemożliwy. E, nie zabieram tego, chociaż w zas... Nie, dobra, nie zabieramy tego. Nie mam na to czasu, naprawdę. Chciałbym pozbierać e, jak największą ilość surowca. Mm, tu się nic nie zbiera, bo wszystko tamto zbiera, nie? No ale tamto rozwalę, to z kolei nie będę miał surowców, bo... Mm, no i jest jeszcze taka kwestia, że... E, póki co, to jak zauważyłem, rekin naj, najbardziej skupia się na tamtym, nie? I ja wiem, że tutaj to mogę być spokojny, że no póki co prawdopodobieństwo, że on tutaj coś gryźnie, jest naprawdę znikome, więc o to nie muszę się martwić. No a przy okazji zbierają się surowce, więc ja tamtego bronię, tutaj co jakiś czas przychodzę po te surowce, nie? I, i, i w sumie, i w sumie na tym to wszystko polega. Kurczę, znowu nie mamy nic. A potrzebujemy jednego haka, e, oczywiście liny i, i, i tego, i już mamy znowu nic nie mamy. No proszę. I właśnie tak tutaj się buduje. Co trochę zrobię, to zaraz mnie coś tutaj opóźnia, rozumicie? E, jeśli chodzi o tył statku, e, to na razie nic nie robiłem. W sensie nie wiem, jak to dalej zagospodaruję. Wiem, że tutaj będzie ta sypialnia nasza, jakiś taki właśnie główny pomieszcz-, główne takie pomieszczenie, tu będzie taki magazyn. Właśnie tutaj jeszcze jednej ściany, no ale nie mamy z czego tej ściany zrobić nawet, no. Więc y, tutaj coś będzie. Dalej to tutaj będą te właśnie te, te, te nasze grille. Tutaj będzie jakoś gdzieś jeszcze taka kuchnia ala. Potem tutaj będzie drugie pomieszczenie, albo i na górze będzie takie pomieszczenie, może na górze. A tutaj No właśnie tak się zastanawiam, co tutaj zrobić, bo mamy mnóstwo rzeczy do postawienia tak naprawdę, nie? Bo mamy do postawienia, może idźmy od... A właśnie, może piece tutaj postawimy jakieś. To możemy sobie, że tak powiem, postawić, jeżeli mamy tyle tych. To na pewno będę chciał postawić. Może i kominek, znaczy grill, ale to z czasem po prostu. Nie wiem, czy to będziemy stawiać, bo w sumie... Czy mi to jest potrzebne? No nie wiem, może z tyłu by to postawił jakoś gdzieś, tak? Dla ozdoby. Ale to zobaczymy. Lift expand, no to to nie. To by było fajnie postawić, ale nie mamy tyle materiałów. Na pewno chciałbym jeszcze właśnie tutaj zrobić taką, taką jadalnię z kuchnią, takie coś, coś, coś takiego. No i, i, i tak naprawdę nie mamy dużo do, do wyboru, bo o to bym jeszcze chciał postawić, ale tu zobaczcie, szesnaście sztabek żelaza. Także no to jest niewyobrażalna ilość po prostu tego wszystkiego. E, pff, nie wiem, to bym chciał, o to bym chciał zrobić, naprawdę to bym chciał zrobić, ale to już zrobimy sobie jakieś tam w odcinku, myślę, że to zrobimy ulepszanie, jak już faktycznie znajdę, że tak powiem, na to miejsce, tak? Bo, bo na razie nie wiem, co gdzie będzie. No, ze względu na to, że <clears throat> przepraszam, zaschło mi w gardełku. Ze względu na to, że po prostu no, cały czas coś buduję, cały czas coś wykupuję od handlarza, jakieś to receptury, cały czas coś staram się tutaj ulepszyć, żeby nasz statek miał ręce i nogi, że tak powiem w cudzysłowie, żeby to jakoś tam wyglądało, wiecie, lepiej niż ten, który był. <clears throat> Ale wciąż brakuje nam surowców. Największym właśnie problemem są te, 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 o, te, o, te, o, te, te liście, które się nazywają jak wodorosty? Tak, wodorosty. I one są największym naszym problemem, bo ich jest najmniej po prostu. One tam w ilościach cztery, trzy sztuki, nie. Okej, no tu mamy cztery, jak widzicie. No ale to co to jest? Jak, jak po prostu, o tutaj dwa w ogóle. Także no, mm, potrzebujemy tego od groma, a nie mamy tego tak dużo. O, tutaj się coś złapało wreszcie. <clears throat> Najgorzej to tak, tutaj mieliśmy już, yy, nawet nie zauważyłem, że mi to zeżar. Yy, mieliśmy te kolce takie, yy, b, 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 o te. I on po prostu je wpierdzielił, a to są tak drogie rzeczy po prostu. I tu jest jeden kolec, tak jak jedna siatka, tak jak jeden to, to po prostu możesz sobie przyczepić, no, no, no stąd te kolce idą tu. A on i tak sobie wpierdzielił, nawet nie zauważyłem kiedy. Hmm, chyba poszedłem wtedy po surowce, nie wiem, no w każdym razie wracam, tego już nie ma. Więc no dzieje się, bo naprawdę <clears throat> Nie mam tutaj, yy, no jakby jakoś się dało te wodorosty, nie wiem, łowić w większej ilości, nie wiem, jakaś procedura, że nie wiem, jak coś se kupisz, albo zrobisz, albo stworzysz, albo znajdziesz, albo cokolwiek, whatever innego, no to będziesz miał więcej wodorostów. Nie. Tutaj po prostu gra ci narzuca, że możesz sobie zdobyć te wodorosty, o właśnie tutaj trzy na przykład, mm, czyli możemy znaleźć chyba najbidniej, to znalazłem jednego, nie, dwa wodorosty, e, a czasem jednego się znajduje, ale, ale od jednego do czterech i więcej nie możesz znaleźć wodorostów naraz, więc <clears throat> to jest mój błąd, nie przygotowałem sobie picia, no ale to nic. Yy, nie możesz znaleźć więcej wodorostów naraz. A tutaj, no zobaczcie, będę chciał stworzyć na przykład tamtą ścianę yy, i chciałbym, żeby ona miała okno. I zobaczcie, ja znalazłem tak parę wodorostów, tak? No i co z tego, yy, właśnie, stwórzmy sobie liny. Yy, I, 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 i teraz sobie stwórzmy to z oknem i aż osiem lin, czyli dwie takie po prostu możemy sobie postawić ściany yy, i tyle. I, i więcej nie możemy, no po prostu nie możemy. Tutaj byśmy chcieli sobie postawić też jedno z oknem, które by polega... Aha, właśnie, no tu się nie da. Dobra, to zrobimy tak i już następnej nie możemy, bo nie mamy czego? No nie mamy, proszę ja was, znowu wodorostów, więc nie mamy lin. No i w tym momencie po prostu koło się zazębia. No i cóż, i nic się nie dzieje, że tak powiem, tylko se chodzimy, zbieramy. Dlatego nie chciałem też dłuższy czas nagrywać tego, bo sami widzicie, że jest to nudne. No ale stwierdziłem, że będzie taki krótszy odcinek informacyjny e, o tym właśnie, dlaczego nie wrzucam filmów, e, ale to nie znaczy, że siedzę na pupie i, i nic nie robię, tak? No i co? I ja już go nie zbiorę, bo on sobie popłynął dalej, tak? A tutaj, aha, tutaj mamy dwa, no właśnie, dwa wodorosty, no chociaż z tych mogłyby wypadać większe ilości, ale nie, no bo wiadomo, że nie może tak być, że za, za dobrze by było, nie? I one sobie gdzieś płynęły, tylko gdzie? No właśnie, gdzie one są? Nie widzę ich. Ja ich nie widzę. Już se chyba gdzieś popłynęły, super, a one były gdzieś tu. No tak mnie się wydaje, że one se płynęły tu i już ich nie ma. A, są, dobra. No ale trzy wodorosty, no to co to, co to, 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 to trzy wodorosty to ja se mogę, no. Zupę nawet nie ugotuję tego nawet, no, no, no nie, no po prostu, no nie. Ach. No i widzicie, tak to właśnie jest. Tutaj będzie przejście, oczywiście tego nie będzie, ale no póki co musi tutaj to być, bo no bo jak? No bo inaczej się nie da. Mm, tak myślałem, czy sobie gdzieś jeszcze schodów nie zrobić, ale tak, tutaj no można by było teoretycznie tu, ale chyba, chyba, chyba zrezygnuję i będą tylko od boku. Hej, czekaj, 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 ziomuś, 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 ziomuś. Ciebie to ja biorę, hyc i bierzemy cię. To nie ma tak, że, <clears throat> że nie.
Ojejku. No i tak jak mówię, yy, myślę, że do... No żeby was nie, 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 nie okłamać, to myślę, że potrzebuję jeszcze tydzień, półtora może. Oj, nawet okna nie zrobimy, ekstra. Tydzień, półtora i powinniśmy mieć, e, powinniśmy mieć już możliwość publikacji, czyli myślę, że już dajcie mi tak maksymalnie półtora tygodnia i zaczną wychodzić filmy. Będę je po prostu publikował już. E, ja wiem, że to jest długo, dlatego postanowiłem, że nagram ten odcinek, co nie? No bo <clears throat> żebyście po prostu nie byli e, rozczarowani e, no, tym wszystkim, no nie? Bo chodzi tylko o to właśnie, że naprawdę nie ma oglądalności na tym kanale. Nie ma, totalnie nie ma. No i ja postanowiłem, że coś z tym zrobię, tak? Tylko że na, mam jeszcze swoją pracę taką, wiecie, zwykłą, zwy, jestem zwykły szary człowiek, nie? No więc mam tam jakąś pracę, no i, i właśnie, a tu się wody chyba nalewało czy coś. Statek będzie kupiec. Dobra, szczel-, strzelamy teraz? Dobra, mam... Tego się bałem. Tego się bałem. Cholera! Zużył nam się ha, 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 hak. I nie mamy haka. <clears throat> I teraz jest problem, że jeżeli on do nas nie przypłynie, to my nie mamy jak go poinformować, no, że po prostu go potrzebujemy. Dobra, czyli podsumowując, przez dwa tygodnie będziemy wrzucać, znaczy ja będę publikował, nie wrzucał, bo one już są wrzucone na prywatny na razie. Będą odcinki na kanał publikowane, tylko że tak jak mówię, codziennie po jednym. Z racji tego, że no mówię, no te zasięgi, w ogóle ich tych zasięgów nie ma, więc nie wiem, nie wiem co miałbym zrobić, żeby, żeby te zasięgi wróciły, bo jakieś tam były na początku założenia kanału, znaczy założenia kanału, kanał to ja już jakiś czas temu miałem, nie? Ale no i dupa, i popłynął se dalej. No i właśnie to jest to, jest to, nie? Że niby się świeciło i, i popłynął se dalej. Więc no trudno, będą te odcinki przez dwa tygodnie, codziennie jeden odcinek będzie publikowany. Natomiast później, no to tak jak mówię, dwa, trzy, dwa, trzy odcinki tygodniowo będą wpadać na, będzie wpadać na kanał. Nie więcej myślę, żeby nie robić wam też nadziei, bo mówię, jeżeli się zdarzy, że będę miał jakiś tam fajny odcinek czy, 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 czy coś, to po prostu on wskoczy, ale, ale to, to jest naprawdę, myślę, że będzie rzadkość, jeżeli w ogóle coś takiego się zdarzy. Więc na to bym nie liczył, tego bym nie oczekiwał. No tutaj mówię z ręką na sercu, nie, bo, bo nie chcę was tutaj też oszukiwać, że o, wyrobię się, a to coś tam, nie, a no, to nie jest tak, że ja sobie mogę pozwolić na, na, na wszystko, nie? No, nie mam po prostu zwyczajnie tyle czasu. Doba jest za krótka na to wszystko. Ale tak jak mówię, po tych dwóch tygodniach yy, dwa, trzy odcinki będą. Dobra, bo się zaczynam powtarzać. E, po prostu staram się też skupić na tym, co tutaj się dzieje, nie? I, i jakoś tak, wiecie. Mm, dlaczego nie Planet Crafter na przykład? No bo w Planet Crafterze no, duży mamy, mm, duży mamy, że tak powiem, postęp i weszła też w ogóle aktualizacja, więc tutaj to się zaczną jaja jak berety i myślę, że już niedługo, tak jak mówię, tydzień, półtora już zacznie, zacznę publikować te odcinki z Planet Crafter, z Two Worlds, więc no, będzie się działo, na pewno będzie się działo, bo no, jest mega, naprawdę jest mega, ja nie leżę oczywiście i, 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 i tak jak mówię, nie siadłem na laurach, nie rzuciłem tego kanału, tylko po prostu cały czas działam. Baza w Planet Crafter, taki mały spoiler, spoiler, jeżeli ktoś nie lubi, to proszę tam minutę do przodu przewinąć. W Planet Crafter baza już naprawdę zaczyna wyglądać, no, naprawdę fajnie. Zaczęliśmy budować, yy, zacząłem budować, yy, <clears throat> zacząłem budować, co, co zacząłem budować? No, magazyn, który jest naprawdę wielki. Zaczęliśmy budować też, czy tam ja zacząłem na razie, no wy to zobaczycie, to wtedy mogę powiedzieć, że zobacz, <laughs> zaczęliśmy, nie? Ale wiecie, o co chodzi, no trochę zaczęliśmy budować. Dobra, nie będę zdradzał aż tylu szczegółów, w każdym razie tam już naprawdę są zmiany i to takie zmiany fest. Tak jak tutaj, nie? Na razie to ich nie widać zbytnio, ale będą. Uwierzcie mi, będą. Matko święta, naprawdę mamy tylko dwa wodorosty, teraz pięć? No nie, no to po prostu... A tu jest pięćdziesiąt, dobra. No, to myślę, że na zakończenie odcinka postaramy się zrobić tą... A właśnie, czy ja mogę jakiś... A, wiaderko musiałbym zrobić. Albo mam wiaderko? Czekajcie. Jakbym miał gdzieś wiaderko, to byśmy zobaczyli, czy ja tam mogę wlać na górę wodę. Na pewno gdzieś mamy wiaderko, bo to wszystko zostało przeniesione, to nie jest wyrzucone. Nie, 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 absolutnie. A, widziałem, tylko ja jestem ślepy i, i późno reaguję, no nie? O, to możemy zostawić. E, ciebie bym wziął, bo jak już jesteś pod ręką, to dlaczego by nie? Tutaj mamy wodę, spróbujemy tam dolać wody, zobaczymy, co się stanie, bo już nie pamiętam, jak się tego używało. Pyk. Serio? I, i po wiaderku, okej. E, no i cóż, myślę, że niedługo też po tym, jak wpadnie, wpadną te odcinki z Planet Crafter, z Two Worlds, prawda, to będziemy się skupiać na tym, żeby skończyć to Two Worlds jak najszybciej. Ej, kurde, bela kaczka, no patrzcie, ile to wiaderek potrzebuje, no ludzie. E, będziemy się skupiać na tym, żeby to Two Worlds skończyć, bo ja mam już następne, następną serię na, e, że tak powiem, na uwadze.
No jeszcze. Tak sobie zaplanowałem po prostu już ją i ona jest już, że tak powiem, pewna. To będzie fajna seria, ja się będę cykał, co niemiara. To tyle mogę... Aha, tutaj, dobra. Tyle mogę powiedzieć. Czy to mogę jakąś rybę może wpuścić? Nie wiem, zobaczymy w przyszłości. Dobra. W każdym razie mm, mam nadzieję, że Wam się podobał taki krótki, informacyjny materiał. Nie zapominajcie o tym kanale, bo naprawdę za tydzień, półtora on już ruszy pełną parą. No i, i, i będzie się działo. Okej, w takim razie stwórzmy sobie liny. Tak z połowę tego naszego zapasu, no może o tak, żebyśmy coś tam jeszcze mieli. I spróbujmy sobie zrobić to. Cyk, and cyk, and cyk, and... I już nie mamy liny, tak? Prawda, że nie mamy liny? To stwórzmy sobie linę, no na może jedną, dwie ściany jeszcze na okno. Ja bym chciał ją od... O właśnie, tu. No i już nie mamy, dziękuję. No ale już, że tak powiem, jakaś tam kanciapa powstaje. Idziemy spać, zapisujemy. No i cóż, widzimy się w, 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 w innych filmach na moim kanale, w innych seriach. No a w Survive on Raft, no to jak widzicie, wiele wody musi op- u-, y, przepłynąć, wiele rekinów musi mi zażreć trochę tratwy. Y, no i wiele czasu ogólnie musi minąć, żeby, żeby, żeby po prostu coś tutaj się działo, bo tych wodorostów jest totalnie za mało. Ech, no i co zrobić? No, nic nie zrobimy. Powoli trzeba sobie tak tuptać, zbierać, tuptać, zbierać, budować, tuptać, zbierać, budować i tak w kółko. Więc mam nadzieję, że troszeczkę Was uspokoiłem, że te odcinki będą, że ten kanał nie, nie, poupad-, nie upadł, nie podupada, bo on i tak już jest upadnięty, do, jak można niżej upaść, nie? No ale wiecie, no strasznie małe, naprawdę, tam niektóre odcinki zresztą sami możecie zobaczyć, że niektóre odcinki tam mają po jedno, dwie wyś-, dwa wyświetlenia, więc hmm, to jest takie słabe, słabe, bardzo słabe. No cóż, yy, naprawdę już żegnam się z wami, mam nadzieję, że w następnym odcinku, jak, w Survive on Raft oczywiście, to już się zobaczymy, jak będzie ten statek naprawdę, ale to naprawdę kozacko wyglądał, bo to, to jest jakaś jedna trzecia może tego statku, może nawet nie, także zapraszam do oglądania i cóż, do obejrzenia, do kolejnego. Hejos, sios i papa. Pa.